Ostatnio na Wyspie Totalnej Porażki obozowicze poznali, co to znaczy dzikość. Przyjaciele zmienili się we wrogów, kiedy Emma się dowiedziała, że Bowie wyeliminował Chase'a. Bowie dostał w kość za karmę, ale Emma została wyeliminowana. Co się stanie tu w tym odcinku, skoro mamy naszą finałową czwórkę i co będzie dalej tu, na Wyspie Totalnej Porażki? Cześć, to tam, jestem tu, by wymiatać. Nie znam innych, ale co mi tam? Znam tą grę i mam też skilla. Zgniatać innych, choć znasz to. Ja chciałbym być, ja chciałbym być, ja chciałbym być sławny. Ty, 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 ty. Priya, wstawaj! Priya! Mili, co ty masz na sobie? No widzisz, Priya, jesteśmy jedynym sojuszem, który został, więc od teraz jesteśmy super sojuszem! Fajnie to brzmi, bum, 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 au! <laughs> Śpiesz się aż tak bardzo z tym, wiesz? <laughs> No spokojnie, dla ciebie też mam kostium. Dla mnie? Dla mnie też? Eee, tak, ale wiesz co? Mam dla ciebie, będę mogła ci dać robota, wiesz? Bip, bop, bip, bip, bip. Dobra, idę znaleźć jakiś karton. Chwila, wystarczy mi ten, który ty masz na sobie. Jupi! O, teraz jesteśmy super sojuszem. I teraz pewnie Julia pójdzie nas błagać, żeby wyeliminować Bowiego, a Bowie by Julię. Ale dzięki temu mamy przewagę. Super sojusz! Jeśli kujonki myślą, że mają przewagę, to się mylą. Co jeśli... No, ja mam i tak notatkę Mili, mogę ją tylko dać Pri, by... i potem zobaczymy, co się stanie dalej. <laughs> Czas, by zacząć strategię. Super sojusz! Wow! Cześć dziewczyny, co tam u was? Dobra, chcesz, co chcesz? Widzicie, jesteśmy dziewczynami, więc chcę wyeliminować Bowiego, bo wiecie, finał dziewczyn! Jupi, co nie? Podaj nam... Okej, zastanowimy się. To super, ale zastanowimy się! Dobra, wiecie co? Nieważne. Jeśli te kujonki myślą, że potrzebuję ich, to nie mają racji. Jeśli wygram nietykalność, nie odejdę. Oto mój plan. Pierw pójdę zawrzeć sojusz z kujonkami. Zawrzę sojusz z Julią. Spowolnię Julię i Julia przegra. Wyeliminujemy Julię, a potem dam notatkę Mili do Pri. I ich przyjaźń się rozwali. <laughs> Pójdę do miliona dolarów, powiem mu: cześć, jestem Bowie, przyszłem po ciebie. <laughs> Cześć dziewczyny, co tam u was? Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Przyszłaś tu, by powiedzieć nam, by wyeliminować Julię. Mamy rację? Wow, czytanie w myślach to jedno z waszych umiejętności? Podaj nam jeden powód, dlaczego musimy. Bo wiecie, nie jestem Julią, jestem dobrą osobą, gram fair, za dużo by wymieniać. To chyba ten pierwszy to był najlepszy powód. Nie jest Julią. Wow, Mili, chyba lubisz brać dużo notatek.
Okej, ale chciałem... Mam plan też. O, a jaki jest znowu plan? Spokojnie, spokojnie. To nic nie musicie robić, tylko ja. Zawrzę sojusz z Julią i ją spowolnię. Julia przegra, a wy wtedy ją wywalicie razem ze mną. Ale wiesz, że potem we finale będziesz stostowany? Wiem, zostanę wtedy sam, bez żadnych szans, by wygrać, ale Julia zostanie wyeliminowana. I dlaczego byśmy mieli ją wyeliminować i tobie zaufać? Ehem. Ja gram fair, nie to co Julia. I Julia wygra dużo nietykalności. Oczywiście, że nie fair. Okej, jesteś z nami. Zgadzamy się na to. Okej, pamiętaj. Okej, ale chcesz jeden strój? Nie. Okej, ale trochę mnie... O, co ci jest? Ciśnie mnie tu trochę. Okej, ale pamiętaj, że w finale już po tobie. Rozumiano? Dobra, dobra, rozumiem. Zostanę sam, bez żadnych szans, bez miliona. Chyba że ktoś da notatkę Mili do Pri. <laughs> Więc gadałeś z kujonkami, by mnie wyeliminować, co? No, ta. Ale nie chciałem mnie zaakceptować, bo nie chciałem ich stroju. To jest niedorzeczne. Dlatego powinniśmy zawrzeć nasz sojusz. <laughs> Ty naprawdę myślisz, że to my zawrzemy sojusz? Teraz mnie błagasz? Nie, dzięki, wygram te wyzwanie sama. Ale nie wyobraź sobie to, one są sojuszem, one są niebezpiecznymi wrogami. Pff, chyba że wygram nietykalność i ty polecisz do domu, więc nara, przegrańcu! Dobra, ale na pewno nie będą cię widzieli za wielkiego wroga, przez to, że wygrałeś dużo immunitetów, nietykalności, więc pa! Chwila, chwila, poczekaj, poczekaj. Może ten sojuszyk trwały to nie taki zły pomysł. Co ty na to? No dobra. Operacji, zaczynamy wszystko. Witajcie uczestnicy, czas na wyzwanie horror jaskini. Będziecie musieli wejść do jaskini, znaleźć inną drogę wyjścia i przy okazji będziecie musieli zbierać tokeny. O, osoba, która wyjdzie z najwięcej tokenami, wygra nie, nietykalność. One są prawie po całym jaskini, więc nie będzie ciężko je raczej znaleźć, ale będzie dużo przeszkód. Pamiętaj o planie, żeby Julię wyeliminować. Właśnie, och, ciśnie mnie tu i to bardzo. Niestety nie mogły być aż tak bardzo niebezpiecznie, bo wiecie, jak producenci, powiedz im o potworze. Dobra, szef twierdzi, że w jaskini jest jakiś potwór, który zjada tokeny. On jest straszny, on jest ogromny, on je tokeny. Ja, on jest koszmarem. Ta, potwór, który je tokeny i dzieci. Dobra, ruszajcie. Zaraz zaczynamy nasze, moje jedno z ulubionych wyzwań. Więc, jakieś pytania? Tak. Co jeśli nie odmówimy zrobienia wyzwania? Tak, co jeśli nie chcemy być zjedzeni i odmówimy? Właśnie wiecie, że ja bym na to wam nie pozwolił, więc oto proszę bardzo, wysadzimy wyjść, wejście. A kysz mi stąd! Pff, a!
I tak to się rozgrywa. <coughs> Chwila, gdzie kujonki? Chyba kamienie zgniotły, to znaczy... <gasps> Jestem w finale! I tak! Jestem w finale! Jestem w finale! Ło! Jestem w finale! <clears throat> Czy ty właśnie świętowałeś, że kamienie nas prawie zgniotły? E, e, nie! Co ty? Tak myślasz? Oczywiście, że świętowałam. No ty na pewno. Ty też troszeczkę. No może i troszeczkę. Wstawaj i ruszamy się! <coughs> Chyba mam trochę kurzu w plecach. Możesz mi <coughs> pomóc i klepnąć mnie? <coughs> No dawaj! A! Au! <coughs> No dawaj! Operacja spowolnić Julię. Zaczynamy. U, u, toksyczne odpady. No to idziemy powoli. Witajcie, obozowicze. Oto są e, toksyczne odpady. Mogą roztopić wszystko, nawet i auto, więc lepiej uważajcie na waszą skórę. Chwila, to dlatego wprowadziłeś tu moje auto? Przecież rząd tego... Chyba powinniśmy zrezygnować z tej strefy. Nie, musimy zebrać tokeny. Musimy spróbować. Dobra, ale chodź, Mili, to mnie trochę i tak ciśnie. Łap, Mills! Chwila, co? Au! Chwila, au! I łap! Au! Poczekaj, au! Poczekaj, Priya! Priya, nie mogę złapać! Au! Mam jedno! Masz tylko jedno? No, to mnie ciśnie i nie mogłam przez to łapać. Uciekajcie szybko stąd, toksyczne odpady zaraz roztopią ten most, na którym jesteście. Zwiewamy stąd, Mills! Czy... O, mój but się pobrudził, fuj. Patrz, to są kości. Cii, cokolwiek je spowodowało, to musi być tutaj. Może ten potwór. <gasps> Witajcie, obozowicze. To jest strefa, w której są wielkie nietoperze! Spokojnie, Bowie, zajmij nietoperze, ja idę po tokeny. Zapomnij o tokenach! Uciekajmy stąd! Dobra, dawaj, lecimy. Aaaa! Ugh. Wygląda na to, że Julia nawet się nie spodziewała. To będzie cięższe niż myślałem. Aaaa! Patrz, to jest jak zjeżdżalnia i to są tokeny. Będzie nam łatwo zdobyć wszystko. Yy, ale nie wiemy, gdzie to prowadzi. Ta rzeka. Wiemy, że prowadzi do wygranej, więc dawaj, wskakujemy i lecimy. Dobra. No, chwila, ciśnij mnie znowu. Okej. Lecimy, super sojusz! Lecimy! Uuu, lecimy!
Wszystko w porządku? Aaaa! Mam cię, spokojnie. Chwila, co teraz zrobimy? Jesteśmy nad przepaścią. Może skoczymy tam? Tak, skoczymy tam i zbierzemy tokeny. Będzie w porządku. Nie byłabym tego taka pewna. Popatrz! Tam na dole! Mm-mm. Yy, to skreślamy to, co mówiłam przed chwilą. Okej, zaraz będziemy. Co robimy? Aaaa! Patrz, ile tokenów tu jest. Uuu, może porzućmy to, bo to jest w pajęczynie. Nie, zdobędziemy te tokeny. Nieważne co, Priya i nie pozwolę Priyi je zdobyć. Raz pająk był w piwnicy. Bałem się go strasznie. <clears throat> Czekam, aż wyjdzie przez cztery lata. Najgorsze było to, że tam był akurat mój pokój. Uff, to było najgorsze. I nienawidzę tych pająków. Poczekaj. Tylko jeden ruch pajęczyny i przyjdzie tu pewnie pająk jakiś. A plus, jeśli dotkniesz token, to utkniesz w pajęczynie i pająk przyjdzie. Więc co sugerujesz, że zrobimy? Zrobię to jak najbardziej powoli, jak tylko można. Okej? A plus będę mógł się wykazać w moich gorących spodniach. No skoro mówisz, że są takie gorące, to dawaj! A, pu! O tak! Mamy! Hej, wypuść mnie! Proszę! Więc nie mogę! Pakuję tokeny i uważaj, bo pająk tu przyjdzie! Chyba już przyszła! Aaaa! Prze- pomóż! Przepraszam, pakuję tokeny. O, chyba cię polubiła. Tak, teraz to wygram na sto procent i będę bezpieczna, a pół jego zostawię. Jaki to najgorszy potwór na ziemi, który ma cztery nogi i trzy oczy? Julia. Uuu. Wow! Jak fajnie wyglądasz w tym kokonie. Niestety będę zmuszona cię zostawić dla mojej wygranej i dojdę do finału. Chwila, potrzebujesz mojego głosu jeszcze. Mojego, więc uwolnij mnie. O, o. Jeśli jest teraz nie spowolnisz, to cię zostawię.
Ta, może i bym zostawiła Bowiego, ale uratowałam go tylko dlatego, bo potrzebuję jego głosu. A plus dwa i potem będzie remis. I powiedz mi, czy byś mnie tam zostawiła? Może, ale byś mnie tam zostawiła, tak? Tak! Przecież jesteśmy złoczyńcami, to jest w naszej naturze. No ma rację, więc złoczyńcy zawsze, tak? Tak! Jesteśmy stworzeni po to, żeby był balans na świecie, bo złoczyńcy zawsze są złoczyńcami. Ugh! Patrzcie, gdzie idziecie, kujonki! Uuu, plecak jest ciężki. Be, Chris nie powiedział, że można, że nie, mo- nie trzeba ukradać tokenów, a trzeba je zbierać, więc <laughs> ha, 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 ha! Oddaj nam plecak! Ile zebraliście? Tych tokenów? Tylko jeden? Bo zauważyłem, że tak. Ej, nie win nas, bo dokładnie ciężko nam tu jest. I ja tu się muszę męczyć, prawie mnie zostawia i zginąłbym, a wy macie tylko to? Postarajcie się lepiej, bo inaczej to jedno z was idzie do domu. Czekaj, Julia! To on ma rację, Priya, jeśli przegramy, to to jest moja wina i tylko moja. Nie obwiniaj się, i tak to wygramy, damy jakoś radę. A teraz szybko ruszajmy i znajdźmy jakieś tokeny. Masz rację! To dawaj, Mili, super sojusz, leci Mills. Ja, super sojusz. A, znowu mnie ciśnie i mięśnie by bolą. O tak, wyjście! To jest coś. Yy, tak, super, lecimy. Hm? Hej, Bowie, tu jest więcej tokenów! Dobra, ja spadam. Uuu, dobra, chyba zapomnę o tych tokenach. Nie chcę się spotkać z potworem, o którym mówił szef. Hm? No nie, tu wyjście przegraliśmy. Na to wygląda kujonki, ale jak chcecie, możecie mieć mniej przegraną. No wiecie, i tak przegracie, ale na dole są tokeny. Jeśli po nie pójdziecie, będziecie mieli mniej gorszą przegraną. Będziecie chociaż mieli więcej niż jeden token. Eee, a czemu nam to mówisz? Nie, i ty nie zejdziesz, bo nie chcę mieć mokrych włosów, więc pa! Lecę. Przepraszam, Priya, to wszystko moja wina, więc ja tam pójdę i zbiorę te tokeny. Muszę je sama wziąć, bo to ja nawaliłam. Więc pro, pozwól mi. Nie, nie możesz, Mills! M- możemy znaleźć jakiś inny sposób. Pójdziemy po to inaczej. E, ale to Priya, ja nawaliłam, ja powinnam po nie pójść. To przeze mnie przegrywamy, bo to ja nie łapałam. A plus dam radę mi, Priya. Nie martw się o mnie. W sumie to racja. I pewnie jak dokładnie <clears throat> Julia wygra, to ja lecę do domu. I Mili musi to zrobić, żeby mieć więcej konfidencji w finale, ale nie uda się jej pewnie. Jak do tego mogło dojść? Dasz radę, Mills. Pamiętaj, skup się. Dobra. Hm. Hm. Tak, tokeny, tokeny. Mili, uważaj, uciekaj! Hmm? Mili, tam za tobą! Aaaa!
Milis! sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt siedem, aż też. Wow, Julia, jesteś na prowadzeniu. I jeszcze sześćdziesiąt osiem. Cii, cicho bądź, ja kupuję na sklepie, ale wiesz, że nic jeszcze nie wygrać, to nie? No co ty? Dzisiaj odpadnie Priya, Mili przegra i odpadnie w finale, a od razu z Bołem wygram tysiąc razy, więc milion będzie mój. A, błyszczyk, kupuję! Uch, wygląda na to, że dzisiaj odpada Priya i będę musiał znaleźć jakiś sposób, by pokonać Julię w finale. Nie chciałem, żeby to tak doszło. Mili! Priya! Co ty tu robisz? Ja bym cię nigdy nie zostawiła, najlepsza przyjaciółko. Wydostamy się stąd jakoś razem. Dobra, ale patrz, ile tu jest tokenów. Wow, normalnie ekstra. Mam plan. Chwila, jaki plan? No wiesz, byłam raz w akwarium i uciekłam z wieloryba. Co? Tak, byłam uwięziona raz w wielorybie i rodzice mnie uczyli, jak z niego uciec. Więc wszystko wiem. Widzicie? Nic nie zapisuję, ale myślę, że to jest trochę popaprane. Na serio? Kto tak robi? Gotowa, Mili? Zawsze gotowa. Okej, przygotuj się. Widzicie, nie ma ich. Potwór pewnie je zjadł. Och, tutaj dyszka za to, że potwór istnieje. Łatwo zarobione pieniądze. No to wygląda na to, że Julia wygra nietykalność. Uja. Ja się nie poddaję. Witajcie, a gdzie twoje tokeny? Priya wygrywa nietykalność! Tak! Nie! No to wygląda na to, że ciągle coś idzie po moim scenariuszu. Tak! No to wygląda na to, że mój plan wciąż może wypalić. Aha, mhm, aha, mhm. Witajcie, obozowicze. To jest... Witajcie, obozowicze, to jest wasza ostatnia ceremonia ogniskowa. Dzisiaj osoba pój- pójdzie do domu i nie weźmie udziału w finale. Szefie, ale nie ma pianek, bo szef zszedł do słońca. Tak, ale to był błąd, przepyszny błąd. Więc zacznijmy. Be- przeczytam oto głosy. Głos pierwszy, Julia. Głos drugi, Julia. Hmm? <laughs> A tutaj głos trzeci, Mili Kujonka. I tu jest jeszcze narysowany jej tyłek, śmierdzący tyłek, jak pierdzi. Niezłe narysowane. Dziękuję. Mamy dwa głosy na Julię i jeden na Mili. I chciałem powiedzieć, że jak będzie r- dokładnie remis, to wtedy dokładnie do finału dojdzie osoba, która miała najwięcej nietykalności.
Ta, co? Tak! Haha! Woohoo! Widzicie na to? Pokon... Wygląda na to, że ja wygrywam remis i ja idę do finału. Ostatni głos jest na... Julię! Chwila, co? Nie, to nie masz racji. To ma być remis, bo i ja zagłosowaliśmy na... <gasps> Ty! Ja! Jak mówiłaś, jesteśmy złolami. Ja cię znajdę. Jak ci... Julia, czas ruszać. Chodźmy. Złol nie może... Jeśli złol nie może ufać nikomu, to nikomu nie może ufać. Właśnie zapomniałam o tym, że nikomu nie może. Jeśli mnie przeprosicie, muszę wszystko skasować to, co chciałam zamówić. Chwila, nie! To mój ostatni telefon! Puść! O, będę się za nią tęsknił. Ale został nasz finał. Co się stanie w finałowym odcinku? Tutaj, na wyspie totalnej porażki! Woohoo, tak! Jesteśmy w finale! Tak, uda nam się! Finał w super sojuszu! Hmm? To musi być od moich rodziców. Co? To jest to, co twoja najlepsza przyjaciółka o tobie tak naprawdę myślała. To jak urobimy Bowiego w finale, co? Jak my to... Czy będziesz na mnie szła łatwo? <laughs> Wiesz, nie będziesz musiała na mnie iść łatwo, ale lepiej, żebyś poszła. Czy to moja, moje notatki? To o mnie tak naprawdę myślałaś i pisałaś? O mnie i moich rodzicach? Jak mogłaś? Zaufałam ci! Byłam twoją przyjaciółką! Priya, to nie tak jak myślisz. To nie jest tak. To cicho bądź! Zawiodłam się na tobie! Przenosiłam cię przez każde wyzwanie! Wiesz co? Dzi już odpadasz. Jesteś dla mnie martwa. I odpadniesz. O ja! Czy ja to zrobiłem? O właśnie, że tak! To będę milionerem! Tak, będę milionerem!